Witajcie, panowie. Szykować się do skoku. Zbliżamy się właśnie do wyspy. Dawno na niej nie było żywej duszy, więc lepiej się nie gubcie. Dzielimy się na trzy grupy, po 5 osób i utrzymujemy kontakt przez nadajniki na fali 96,2. Jakieś pytania?
Po co właściwie aż tylu nas leci na tą wyspę?
Wiesz, wyspa była używana podczas II wojny światowej do badań na ludziach. Nie mam szczegółowych informacji, ale możemy spodziewać się wszystkiego.
Czyli jest to w końcu misja samobójcza czy badawcza?
No i to jest dobre pytanie, bo dowiemy się tego dopiero na miejscu. Dobra, koniec pytań, do wyjścia, raz, dwa, raz, dwa.
Cholera jasna, łapcie maski, zajmujcie miejsca!
Obudź się, wstawaj, trzeba ich ratować! Spadli gdzieś w tej okolicy.
Gdzie oni są? Przecież nie mogli zniknąć od tak. Co tu się kurwa dzieje?
Sam nie wiem, ale musimy się uspokoić. Powinienem opatrzyć nogę.
I to jest ta wyspa, którą mieliśmy przebadać?
Nie. Ona to jest trochę dalej. Więc musimy odpocząć. I jutro tam popłyniemy.
Nie mamy żadnej łodzi. Chcesz tam popłynąć wpław?
Tak. Nie mamy innego wyjścia.
Chcesz, żebyśmy się potopili? Stąd nawet nie widać tej wyspy.
Zrozum to, że zostaliśmy sami i nie ma innej opcji. Możemy zostać i umrzeć tu. Albo sprawdzić, czy pozostali nie są na tamtej wyspie.